Hejka! Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i porozmawiamy sobie o najlepszych i najgorszych książkach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w podziale na kategorie. Generalnie powinnam teraz nagrać rozczarowania roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, to znaczy generalnie powinnam była to nagrać w styczniu, ale to już jest mały szczegół. Natomiast nie ma tych książek na tyle, żeby specjalnie było sens robić z tego cały film i żeby jakoś tak um, się nad nimi znęcać. Szczególnie, że wydaje mi się, że dużo tych książek to nie były też takie rozczarowania, tylko bardziej może mi się nie podobało, może nie do końca spełniło moich oczekiwań. I właśnie o tym wszystkim będziemy sobie mogli tutaj w tym filmie powiedzieć, dodatkowo dodając jednak elementy książek i książki, i elementy książek, które były dobre i które naprawdę do mnie przemówiły. Także jeżeli macie ochotę na kolejne podsumowanie roku, który skończył się trzy miesiące temu, nie no, dopiero dwa miesiące, nie? Dopiero trzeci miesiąc tam leci, więc spokojnie, jesteśmy jeszcze w pierwszej połowie, więc ym, zanim przyjdą te wszystkie filmy o półroczu, to spokojnie możemy kończyć rok dwa tysiące drugi. I pierwsza kategoria to jest najgorsza książka. I najgorsza książka to było coś łatwego. Proszę bardzo, świąteczna gra, świąteczna mordercza gra Aleksandra Benedict. Ta książka to był, to było tak złe. To, to nawet nie możemy tu mówić o obiektywizmie, subiektywizmie. No to jest, to jest prawdziwa jedna gwiazdka. Książka, która... Jeżeli chodzi o kryminał, to nawet, ja nawet się nie będę wypowiadała, bo ta zagadka to był jakby absurd. To, co się działo w tej książce, to był absurd. Fabuła to był, to było po prostu coś strasznego, to było coś nieprawdopodobnego, to było coś jednocześnie schematycznego i tak źle zrobionego, że to aż się po prostu nie da o tym ym, powiedzieć nic tak naprawdę dobrego. Bohaterowie w tej książce byli sztuczni, sztucznie wykreowani, ich, ym, ich problemy, ich sposób, y, re, sposób rozmawiania, ich, ich relacje, to wszystko było fatalne. To wszystko w tej książce było fatalne. Jeżeli chcecie przeczytać tę książkę, która rzeczywiście totalnie Was rozczaruje, to ja zapewniam Was, że świąteczna mordercza gra, która skusiła mnie oczywiście tym, że święta, że książka na święta i jeszcze w dodatku kryminał, ta książka potrafi to zrobić. Ja jestem totalnie na nie. Nie wiem, czy ktoś z Was czytał. Jeżeli czytaliście, to oczywiście napiszcie, czy Wam się to podobało, bo, bo nie wykluczam, że komuś może. To jednak mimo wszystko możemy sobie mówić o obiektywizmie, no ale ja tą książkę czytałam i ja w jakiś sposób ją oceniam. Może ktoś inny ocenić ją um, oczywiście zupełnie inaczej. Kolejna to najgorsza okładka książkowa. I tu również też y, nie miałam y, żadnych problemów. To jest Lśnienie Księżyca, Edith Wharton. Czy ja muszę coś mówić? <laughs> No jakaś para na jakimś pomoście, z jakimś, z jakimś miastem w tle i do tego jakiś fioletowo-różowy filtr. Wygląda to w całości fatalnie, absolutnie nie zachęca mnie do czytania. To ja tutaj mówię o książkach, które kupiłam akurat w dwa tysiące dwudziestym roku, nie które zostały wydane. No bo też aż tak dużo nie mam tych książek. Zresztą teraz ja zazwyczaj jestem okładkową sroką i kupuję książki, jeżeli już kupuję coś zupełnie nowego, nie z outletu, tylko z na przykład Empiku, głównie z Empiku, to, to jednak patrzę na te okładki i chcę mieć piękne książki. Natomiast ta kosztowała trzynaście złotych, a że Edith Wharton bardzo mnie wiekiem niewinności zaskoczyła, bardzo ta książka mi się podobała. Wręcz można powiedzieć, że w pewnych aspektach jak dojrzałość fabuły, jak zakończenie książki mnie zachwyciła, dlatego tą książkę wzięłam, ale gdybym miała patrzeć tylko na jej okładkę, tej książki zdecydowanie bym nie kupiła. Kolejna kategoria to jest najlepsza okładka. Najlepsza okładka, proszę bardzo, Słowiańska Wiedźma, Dobromiła Agilles. Powiem Wam szczerze, że ja tej książki nie przeczytałam do końca. Nie wiem, chyba nie mam tu żadnej zakładki, gdzie skończyłam, ale to mogło być dokładnie gdzieś tutaj, może nawet wcześniej, więc ja nawet nie dojechałam do połowy tej książki. Nie poczułam ją w danym momencie, kiedy ją czytałam. To jest taka książka, w której mamy trochę, trochę magii, trochę właśnie jakichś takich magicznych rytuałów. Jest też słowiańskość, są opisani słowiańscy bogowie, ja, ja przynajmniej um, do tego momentu dotarłam, więc to było dla mnie ciekawe, ale później ta magiczna strona tych, tych mikstur, tych wszystkich jakichś tam um, rytuałów, to do mnie nie przemówiło i no niestety tą książkę odłożyłam. Nie wykluczam, że do niej wrócę. I nie mówię, że ta książka jest zła, absolutnie. Mówię tylko, że w danym dla mnie momencie to mnie nie kręciło i w żadnym stopniu nie wyobrażałam sobie, żebym cokolwiek z tej książki miała zastosować, więc stwierdziłam, że poczeka na lepszy czas. Natomiast okładka jest piękna. Nie wiem, czy możecie tutaj w pełni, ale chyba tak. Do, wszystkie te sowy, detale, to dodatkowo jest tutaj taka zabawa, część elementów jest matowa, część elementów jest świecąca. Całkowicie to do mnie przemawia, to jest moja, to jest moja estetyka w stu procentach. I druga książka to jest Tove Alsterdal, Wiemy, że pamiętasz. Tą książkę też kupiłam głównie dla jej okładki, bo tak jak czytałam na przykład, tak jak kupiłam tą książkę Kate Hope Day, Jeśli, co jeśli? Co jeśli, dla jej okładki i ta książka naprawdę bardzo mi się podobała, polecam. Tak tą kupiłam właśnie, bo miała dla mnie podobny, podobny nastrój do tej i w całości właśnie też zawartość tej książki pasuje do, do tej okładki. Też bardzo ten kryminał polecam. Jest to coś zupełnie innego, ale obie książki są naprawdę dobre i dlatego też tak bardzo podoba mi się ta okładka. Za każdym razem jak ją widzę, to Wiem, że to jest okładka, która też w pewien sposób już sugeruje nam nastrój książki, sugeruje nam, co będzie się działo w tej książce, czego możemy się po niej spodziewać. No bo jeżeli widzimy taką, taką okładkę, to mamy wrażenie, że to będzie coś klimatyczne, klimatycznego i ta książka to spełnia mm, niewątpliwie. A tak chciałam jeszcze w ogóle zaznaczyć, że jak wyłożyłam sobie te dwie książki jako książki z najlepszą okładką, to sobie tak pomyślałam, że one są obie brązowe, a ja po prostu nie znoszę brązowego koloru, więc jestem aż zaskoczona, że dwie książki, znaczy brązowe, no w takiej tonacji brązowej, że dwie książki właśnie z najlepszymi okładkami są brązowe, bo normalnie tak jak się zastanowię, to ja nie mam chyba ani jednego na przykład brązowego ciucha w swojej, w swojej szafie, a tutaj dwie ulubione okładki przez rok to są właśnie <laughs> same brązy. Kolejna kategoria to najmniejsze oczekiwania, największa niespodzianka. Mam w tej kategorii cztery książki. Oczywiście Odwet Oceanu. Dlaczego nie miałam dużych oczekiwań po tej książce? Przeczytałam tył, bardzo mi się spodobał opis i generalnie pomyślałam, że thriller ekologiczny to jest coś dla mnie, ale równocześnie, jeżeli znalazłam tą książkę w outlecie, ona była dużo przeceniona i nie sprawdziłam sobie na Lubimy Czytać na przykład, jakie ludzie mają o niej opinie, to mam takie, że no to może nie będzie coś dobrego, wiecie, jakby, wiecie, jakby przez sam fakt tego, że kupuję to w outlecie, może nie powinnam tak myśleć, ale no nie była dla mnie ta książka, mm, jak ją kupowałam, to nie spodziewałam się, że ani w połowie ta książka będzie tym, czym rzeczywiście dla mnie była i że to będzie najlepsza książka tego roku, nie? Tak mówię, kurczę, to może być coś dla mnie, ale w sumie nie słyszałam za dużo o tej książce, a tutaj, no wiecie, czytam i jestem zachwycona, jest to coś świeżego, coś ciekawego i no jest to coś, co mogę rzeczywiście polecić i powiedzieć, wow, super, to jest rewelacyjna książka. I to, że mówię, że wiecie, mogę Wam coś rzeczywiście polecić, to nie tak, że jak polecam Wam inne książki, to nie, ale często jednak no, te książki się przewijają na BookTubie, na Bookstagramie i wszyscy oglądamy mniej więcej to samo, natomiast to dla mnie jest coś zupełnie nowego. Przynajmniej ja nigdzie więcej tej książki nie widziałam. I te trzy książki to właśnie też były outletowe książki, kryminały, o których nie słyszałam wcześniej. Stracony polecam z tego najbardziej, Jane Harper, świetny kryminał, ale te dwa kryminały, jeżeli chodzi o, o nastrój, klimat taki, wiecie, takiego ciężkiego kryminału, to oba były świetne. Torfowisko właśnie było tym, tym takim bardzo mrocznym, bardzo ciężkim kry-, kryminałem, jeżeli chodzi o, O samą psychologię bohaterów, o samą historię, ale też o właśnie atmosferę, którą mamy w tej książce. I zostało mi jeszcze W dół Tima Johnsona i dla mnie w Johnstona i w porównaniu z tymi poprzednimi dwoma kryminałami, to dla mnie osobiście ta książka to już troszeczkę zahaczało o horror. Ja wiem, że pewnie dla miłośników horroru, czy tam książkowego, czy filmowego, to, to dla Was nie będzie żaden horror, że ta książka nie będzie aż tak przerażająca. Ja takich filmów nie lubię, nie oglądam, nie, w sensie nie lubię tego uczucia strachu, nie jest to dla mnie coś, mm, coś dobrego albo, albo coś, czego poszukuję, więc tu już ja miałam takie horrorowe wręcz skojarzenia z tą książką, ale była dobra, była wciągająca, była trzymająca, opowiadająca o bohaterach, o ciężkiej sytuacji i cały ten te- temat w ogóle potraktowała w, w ciekawy i przerażający sposób jednocześnie, więc no po takiej książce tego właśnie oczekujemy i tutaj to dostajemy. Kolejna kategoria to największe oczekiwania, największy zawód. I dla mnie na pewno to jest The Atlas Six Olivia Blake. Bardzo dużo słyszałam opinii świetnych o tej książce. Jak ją kupowałam, spodziewałam się, że to będzie pięć gwiazdek. Ja nie powiem, że ta książka była zła. Ona, mogę powiedzieć, że była generalnie dobra. Natomiast no, na pewno nie była tym, czym się spodziewałam, że będzie. Myślałam, że będę się nad nią zachwycać. Pomimo tego, że dobrze mi się ją czytało i gdzieś mnie zaciekawiła, to była dla mnie zbyt schematyczna, zbyt oczywista i też tak nie do końca poczułam ten świat, w który, o którym nam tutaj chce, chce autorka opowiedzieć, ale na pewno będę czytała ją dalej. Wiecie, no to jest książka, którą uważam, że warto przeczytać, można przeczytać, przyjemniej ją mieć na półce, jest naprawdę piękna. Natomiast ja się po niej spodziewałam zachwytu, a tego zachwytu nie dostałam. Najbardziej znienawidzony bohater, w moim wypadku to będzie najbardziej znienawidzona bohaterka. I tu mówimy o kręgu Tailbaggersa i naszej głównej bohaterce, czekajcie, Mae. Mae była tak irytującą postacią, a końcówka tej książki sprawiła, że po prostu już jej nie znosiłam, naprawdę. I tak jak bardzo polecam Wam przeczytać tą książkę, to jest dobra, dobra lektura, nie jakaś wybitna, to też raczej jest tak w okolicach trzech gwiazdek, ale jest to coś na pewno, co jak przemyśl- przeczytacie, to będziecie o tym myśleć, będziecie się nad tą książką zastanawiać. Natomiast no, główna bohaterka, ja nie mówię tutaj, że ona taka nie miała być, że to jest jakiś błąd autora, absolutnie. Ale mimo wszystko, jeżeli przez ten rok miałabym wskazać bohatera, którego znienawidziłam najbardziej, to będzie to właśnie Mae.
Kolejna kategoria to najbardziej unikalna książka i tutaj mam dla Was coś z naszego podwórka, czyli Florentynę od kwiatów Agat- Agnieszki Kuchmister. Świetna książka, piękny klimat, cudowna historia. Historia, która z jednej strony jest naznaczona radością, z drugiej strony jest smutna, nostalgiczna. Bardzo mi się podobała, ma tutaj elementy takiego realizmu magicznego, które są świetnie poprowadzone, które rzeczywiście czujemy, w które wierzymy. Ja w dalszym ciągu jeszcze nie przeczytałam drugiej części, natomiast na pewno to planuję zrobić. Druga część to jest Nadzieja od zwierząt. <laughs> Więc na pewno tamtą książkę zachęcona pierwszą częścią planuję przeczytać. Myślę, że to jest trochę lektura na lato, tak czuję, bo tą też czytałam w lato i tak jakoś to mi się kojarzą te książki z polskim latem. Natomiast nie ma to jakiegoś realnego uzasadnienia w samej lekturze. Ale tak, to jest unikalna książka, bardzo mi się podobała, jest to coś zupełnie innego, co czytam i bardzo Wam ją polecam. Kolejna kategoria to dobra książka, ale nie dla mnie i w tej kategorii pokazałabym Ślady Jakuba Małeckiego, tylko że miałam tą książkę z biblioteki. Natomiast ona była dobra i zdecydowanie można ją polecić, żeby przeczytać. Ona mówi o ważnych rzeczach, mówi o nich w dobry sposób, jest świetnie napisana, bardzo fajnym językiem. Natomiast gdzieś tam w pewnym momencie ona do mnie nie przemówiła i też nigdy więcej już nie sięgnęłam po żadną książkę tego autora. Być może jeszcze kiedyś to zrobię, ale jak wspominam Ślady, to jakoś bardzo mnie nie ciągnie do kolejnych książek. Może dlatego, że też opowiadała o smutnych tematach, była mm, bardzo nostalgiczna, a ja też bardzo często nie wybieram takich książek i bardzo często nie czuję takiego, o, przeczytałabym coś takiego naprawdę dojmującego. Może z tego to wynika, nie wiem. No w każdym razie, jeżeli chodzi o tą kategorię, to ta książka dla mnie się idealnie wpas- wpasowywuje. Wpasowuje? Wpasowywuje. Książka, w którą najwięcej zainwestowałam emocjonalnie i dla mnie będzie to Bez matek Miry Marcinów. W ogóle nie powiedziałam o tej książce w najlepszych książkach dwa tysiące drugiego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dlatego że gdzieś mi umknęła. Miałam ją z biblioteki, oddałam ją do biblioteki i nie wiem, jak to się stało, że, że po prostu zapomniałam o niej powiedzieć, bo to są dla mnie absolutnie pięć gwiazdek, świetna książka, w pewnym momencie bardzo potrzebna mi była, bardzo tą książkę poczułam, polecam w stu procentach. To też jest coś nostalgicznego, to też jest coś smutnego, ale właśnie ta historia do mnie trafiła, a Ślady Jakuba Małeckiego tego nie zrobiły. Czasami tak bywa, natomiast tą Wam polecam z czystym sercem. Bardzo żałuję, że nie mam jej w rankingu najlepszych książek dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale między innymi po to właśnie jest ten film, żeby tą książkę do tego rankingu dodać, bo, bo uważam, że warto ją przeczytać, warto ją poznać. No i to też jest ym, Polska autorka, więc tym bardziej czuję się taka zobowiązana, <laughs> żeby o tej książce jeszcze wspomnieć. No i jakoś tak powiedzieć, powinna tam być, ale sama nie ogarniam i jej tam nie ma. W każdym razie między innymi z tego powodu w tym roku już robię sobie cały ranking i sobie wszystkie książki spisuję, dodaję im gwiazdki, bo ja tak mniej więcej wiem, co czułam, kiedy czytałam te książki. Czasami pamiętam fabułę, czasami nie, ale to już jest oczywiście, jeżeli gdzieś tam przeczytam sobie opis w, w, w internecie, to mi się wszystko przypomina, więc tego nie zamierzam drugi raz, tego nie zamierzam powielać, bo to wszystko możemy sobie znaleźć. Natomiast właśnie chcę sobie robić ten spis, że dając te gwiazdki, żeby mi potem coś nie umknęło, tak jak ta świetna książka, którą chcę, o której chcę mówić, po prostu też chcę, żeby jak najwięcej osób ją czytało, żebyśmy mogli sobie o, o takich książkach rozmawiać. Co oczywiście jest waszą decyzją, co czytacie. Ale jeżeli chcecie czegoś nostalgicznego, czegoś, co dotknie waszego serca, które będzie was kosztowało emocjonalnie, na pewno to, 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 to ta książka. Najlepszy zwrot akcji to było dla mnie Niedaleko pada jabłko. W ogóle się nie spodziewałam zakończenia tej książki. W ogóle cała książka była świetna, również Wam polecam. Również mam ją z biblioteki, ale jakoś taka, ta książka we mnie tak utknęła, bo ona miała taki zupełnie inny nastrój. Bo właśnie na przykład Bez Matek czy Florentyna, tu bardzo czuję tą swojskość, czuję tą polskość, czuję, że to gdzieś wyrasta z y, tego miejsca, w którym żyję. Natomiast tamta książka to jest zupełnie coś innego, jakbyśmy trochę o innym świecie opo- opowiadali, a właśnie ten zwrot akcji, ta końcówka, to wszystko było świetne, to wszystko było dla mnie coś nowego i pomimo tego, że to nie jest jakiś zwrot akcji, jak widzimy, nie wiem, w Jamesie Bondzie, tylko raczej tutaj mówimy o zupełnie innych emocjach, to, to tak mi to zapadło w pamięć, że, że właśnie uważam, że to był dobry zwrot akcji i to było coś, co zrobiłam tak. Serio? Okej, tego bym się nie spodziewała. Najdziwniejsza książka. Zniknięcie Caroline, Caroline Erickson. To jest cieniutka książka i generalnie dla mnie to nie była dobra książka. Gdybym robiła film o rozczarowaniach, to ta książka trafiłaby właśnie do rozczarowań. Ale pozostawiając już to, czy to była dobra, czy niedobra książka, to ona była bardzo dziwna. Tu się działy tak dziwne rzeczy, że ja nawet nie jestem w stanie do końca powiedzieć, czy ja wiem, co ja przeczytałam i czy ja jestem na sto procent pewna, że to było tak, jak myślałam. I pewnie taki był zamysł autorki, ale tą książkę mi się czytało po prostu fatalnie. To, jak ona złe emocje budziła, to po prostu, to nie były takie emocje, że wiecie, coś cię kosztuje emocjonalnie, ale gdzieś to jest dla ciebie wartością. Tylko to było takie, Boże, czemu ja tego nie odłożę? Czemu, czemu, czemu ja sobie to robię? Ale równocześnie było takie dziwne, ktoś znika, nagle się okazuje, że nie wiadomo, czy on zniknął, czy on w ogóle żyje. Ale to nie na takim etapie, że sobie to opowiadamy, tylko na takim etapie, że Co dzieje się w głowie naszej bohaterki, a co dzieje się w rzeczywistości. To była taka książka. Ja nie polecam, aczkolwiek na pewno są ludzie, którzy lubią po prostu takie książki. Ja jestem... Ja, ja byłam zmęczona negatywnymi emocjami, bo to, że byłam pogubiona w fabule, to mi nie przeszkadza, bo to jakby kwestia mojej uważności albo, albo gdzieś tam kwestia tego, co, na ile tą książkę staram się przetworzyć. Natomiast te emocje negatywne były nie najlepsze. Która, k, któ, którą... Tak to jest, jak sobie napiszesz. Tak to jest, jak sobie sama napiszesz zagadki na liście. Którą książkę najdłużej czytałaś? A w zasadzie, którą książkę czytasz do tej pory? Gdzie mamy tą książkę? O. Miasteczko Middlemarch, <laughs> George Elliot. Czytam ją drugi raz. Jestem na stronie dwieście dziewiątej, więc pomimo mojego przyrzeczenia, że będę czytała po kilkanaście stron dziennie, stoję w miejscu. Nie da się ukryć. Mm, dobrze mi się tą książkę czyta, ale tak jak już mówiłam, ona jest tak przepełniona treścią i ona jest tak pełna wszystkiego, że ona mnie w pewnym momencie męczy. No nie jestem w stanie jej tak wziąć po prostu i przeczytać, więc tak ją czytam, czytam już nie wiem, który miesiąc. Mam nadzieję, że kiedyś zbliżę się do końca i będę mogła Wam w jakimś wrap-upie pochwalić się, że przeczytałam Miasteczko Middlemarch, ale to jeszcze nie teraz. Których autorów planujesz czytać więcej? Mario Puzo, yy, zdecydowanie chciałabym kontynuować. Książka była świetna, oczywiście Ojciec Chrzestny tu mówię. Najlepsza książka tamtego roku, ale tak jak sobie właśnie jeszcze przeglądałam, to jestem zainteresowana czytaniem więcej, większej ilości książek Marii Nurowskiej. Ja czytałam Zabójcę, był to bardzo ciekawy kryminał i chciałabym przeczytać więcej. Zdecydowanie chciałabym przeczytać więcej. Z jakiej dziedziny książki chciałaś przeczytać i Ci się to udało? I ja chciałam przeczytać książki feministyczne. Czy mi się udało? Nie wiem. Przeczytałam trzy. Dwie świetne i pięciogwiazdkowe, czyli Brakująca połowa dziejów, krótka historia kobiet na ziemiach polskich Anny Kowalczyk, bardzo polecam, i oczywiście Clarissę Pinkole Estes. Mm, też bardzo Wam tą książkę polecam. Jeżeli chodzi o Kobiety objaśniają mi świat, czekajcie, bo jeszcze odnośnie najbrzydszych okładek.
No nie jest ona tak brzydka jak Lśnienie Księżyca, natomiast uważam, że ta okładka po pierwsze nie zachęca do przeczytania tej książki, po drugie jest jakaś taka dziwna, brzydka, nie wiem, jakby zablada, w takiej dziwnej tonacji. I tak te włosy tu tak, to nie wiem, czy to jest do, tak jakoś, no nie czuję, żeby to było fajnie zrobione tu, że to tak, no wilk, wiadomo, oczy, ale jakoś takie to jest, nie wiem, zbyt enigmatyczne. Tak bym powiedziała, że dla mnie to jest chyba zbyt enigmatyczne. I kobiety objaśniają mi świat, mężczyźni objaśniają mi świat, Rebeki Solnit. No ta książka była taka prosta, no, nie było to dla mnie nic nowego. Może miała kilka ciekawych, ciekawych myśli, ale nie było to coś jakoś tak, to bym powiedziała, czytajcie, bo takie nie było. Miało też ten taki specyficzny sposób pisania, przetworzony przez to, co przeżyła autorka. Ja tak podchodzę do, do, do tego sposobu pisania książek tak, no nie do końca mi to siedzi, często mnie to drażni i nie wiem, czy to też jest takie w tych książkach potrzebne. Także tak, no ta książka dla mnie była taka, no nie wiem, trzy czterogwiazdkowa. D N F-y, które nie powinny być D N F-ami, no to mamy tu taką krótką listę. Tak patrzyłam tam, bo wydaje mi się, że może trochę też mm, ta książka Dobromiły Achilles nie powinna być D N F-em, ale ona nie jest takim D N F-em, że ja do niej nie wrócę. Tak mi się wydaje. Te książki też nie są takimi D N F-ami. To są książki, które będę czytała i które muszę skończyć. Zapomniany ogród Kate Morton bardzo mi się podobał i Tajemna historia Donny Tartt bardzo mi się ta książka podoba. Obie zostały odłożone w okolicach października, listopada, w związku z tym, że po prostu miałam dużo innej pracy i nie byłam w stanie czytać tyle książek i też ciężko mi było wziąć tego rozmiaru książkę ze sobą gdziekolwiek, więc no po prostu siłą rzeczy gdzieś one odpadły, a nie powinny i takie mam poczucie, że one na pewno byłyby w najlepszych książkach dwa tysiące dwudziestego roku. Wiecie, no to są oczywiście jakieś tam spekulacje, ale wydaje mi się, że tak by było, więc było mi smutno, jak tworzyłam ten film o najlepszych książkach, że no gdzieś tam nie mogłam o nich powiedzieć. Dobrze, to już byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Pamiętajcie o kciukach w górę, <laughs> pamiętajcie o komentarzach, a ja będę trzymała tutaj ten mój stosik, bo wszystkie książki odłożyłam na jeden stos. Wyszła mi wieża, muszę powiedzieć, natomiast czuję, że ta wieża zaraz runie. I tak, do zobaczenia w kolejnym filmie.